Ja chcę powiedzieć, że jestem jakby zmęczony, ale że to ja to zrobię, ale to nie ma sensu, bo to jest nie do oszacowania. Ja mogę na przykład zebrać przykładowo tylko na przykład do samych adwokatów, czy tam tych prawników kancelarii, po prostu nawet adresy i wysyłając do nich po prostu kopię tego paru stron, które stworzę, to po prostu do końca życia po prostu za to, że mnie nie będzie, po prostu mógłbym jakby czerpać haracz, kurwa. I tak na każdym jednym przykładzie, a zadośćuczynienie to w ogóle na moim przykładzie, kurwa, to nie ma czegoś takiego. No, ja nawet o tym nie myślę, bo to wam się nie mieści w głowie. I jest tak, kurwa. I albo po prostu tak się będziemy, kurwa, męczyć, kurwa, wzajemnie, bo ja, kurwa, no, w tej sytuacji, no kurwa, no ni chuja, nie? Nie jestem jakimś, ja sobie zdaję sprawę ze wszystkiego od kilku lat, kurwa. Ale to musimy sobie właśnie to wyjaśnić na początku, nie? Ja na przykład mam ochotę po prostu jako swoje zdjęcie profilowe wkładać swojego chuja i co jest w tym dziwnego? To jest jakby, kurwa, po prostu jakby najbardziej, kurwa, no, to jest to, co chyba najbardziej powinno być, kurwa. Ja jakby, no chciałbym mieć takie logo, no i co? Nie mogę. Mogę, znaczy, bo, ale to nie chodzi, żeby robić na złość, albo żeby robić jakąś, jakieś, prowokować, jakoś to powiedział, kurwa, staram się, halo, żeby, teraz już ja tam bym starał, będę się starał robić jak najbardziej, jakby tu najlepiej jak potrafię, nie? I się skupię tylko na tym, co jakby, na tym, co mam wartościowego, nie? Już, kurwa, nie będę latał po tych dachach, kurwa, cały czas taki jebnięty jakiś. A pomysłów i w ogóle takie, w ogóle żeby jakieś tworzyć nawet dzieła sztuki, cokolwiek. Ja bym każdą tą kartkę mógł coś tam dopisać. Tak samo jak tą konewkę mógłbym popisać jakimiś takimi po prostu takimi słowami i w taki sposób, że po prostu ja po prostu jestem i byłbym po prostu najbogatszym, mam bardzo dużo pieniędzy i wszystko by było moje, tak, wszystko by należałoby do mnie, ale nie bym mi tego nie zazdrościł, bo to by na takiej zasadzie miało być, że kurwa, to było idealne, nie? I teraz tak, i czy ja jestem za tym, żebyś, kurwa, że po prostu oficjalnie po prostu, kurwa, nie musi być, kurwa, głośno, ale oficjalnie ktoś jakiś kompetentny po prostu powiedział, weź wypierdalaj, jedź, kurwa, stąd i po prostu nie istniejesz, no nie ma cię w tym systemie, ani